Z Ewangelii według świętego Łukasza. W szóstym miesiącu posłany został od Boga anioł Gabriel do galilejskiego miasta, które się nazywa Nazaret. Do dziewicy wydanej za mąż człowiekowi imieniem Józef z rodu Dawida. Imię tej dziewicy Maryja. Kiedy wszedł do niej, powiedział: Raduj się, obdarzona łaską, Pan z tobą. Ona zmieszała się na tę wypowiedź i zastanawiała się, skąd takie pozdrowienie. Wtedy rzekł jej anioł: Nie bój się, Maryjo, bo zyskałaś łaskę u Boga. Oto poczniesz w swoim łonie i urodzisz syna, nazwiesz go imieniem Jezus. On będzie wielki, będzie nosił imię Syn Najwyższego. Jemu Pan Bóg da tron Dawida, jego ojca. I będzie na wieki królem nad plemieniem Jakuba. Jego panowanie nie będzie mieć końca. Wtedy Maryja zapytała anioła: Jak to będzie, skoro męża jeszcze nie znam? Na to odrzekł jej anioł: Duch Święty przyjdzie do ciebie i moc Najwyższego okryje cię swoim cieniem. Dlatego owo rodzące się będzie nosić imię Święty Syn Boży. A oto Elżbieta, twoja krewna, ona również poczęła syna, mimo swojej starości. To już szósty miesiąc dla tej, którą nazywają Jałowa. Bo dla Boga żadna rzecz nie jest niemożliwa. Maryja odpowiedziała: Oto służebnica Pana. Oby mi się stało według Twojego słowa. Wtedy anioł odszedł od niej. <clears throat> Dzisiaj obchodzimy wspomnienie Najświętszej Marii Panny Królowej. Są inne takie dni w roku, kiedy też wspominamy to, przeżywamy, świętujemy, że Maryja jest królową. Jest to 3 maja, świętujemy to, że Maryja jest królową Polski, bo Obraliśmy ją sobie za królową. Świętujemy też w jakiś sposób, za parę dni będzie, nie? Święto Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej. To święto też, ta uroczystość też jest w pewnym sensie właśnie trochę też takim nawiązaniem do Maryi jako królowej. No ale w całym Kościele, w Kościele powszechnym jest obchodzone święto Maryi jako królowej. To jest, myślę, że można powiedzieć, że to jest pewna analogia do święta Chrystusa Króla. No bo oczywiście królowanie Maryi, to, że Maryja jest królową, to ma swoje źródło, uzasadnienie w tym, że Maryja jest matką Jezusa. Sama z siebie jako Maryja nie jest żadną królową, tylko stała się królową w momencie, kiedy stała się matką króla. Tak jeszcze tylko dodam, że te czytania, ta Ewangelia, którą przed chwilą przeczytałem, ona niekoniecznie będzie czytana dzisiaj we wszystkich kościołach, bo można też czytać dziś Ewangelię, która jest kontynuacją wczorajszej Ewangelii, ale myślę, że w większości jest taki zwyczaj, że akurat to wspomnienie Najświętszej Marii Panny Królowej ma swoje własne czytania, które rzeczywiście wykorzystujemy. Taki jest po prostu zwyczaj, że jest to tak jakby takie ważniejsze wspomnienie właśnie. Bo dotyczy Maryi. I rzeczywiście myślę, że to jest dobra okazja do tego, żebyśmy, patrząc na Maryję jako królową, żebyśmy odczytali, co to, jak najwięcej wyczytali z tego, co to mówi o nas samych, o nas. Bo mi osobiście na przykład to, że Maryja jest królową, czyli że właśnie, że jest matką króla, a to powiedział anioł. To nie jest to właśnie, to nie jest jakiś nasz wymysł, nie? To anioł powiedział, że poczniesz w swoim łonie, urodzisz syna, jemu Bóg da tron Dawida, jego ojca, Dawida króla. I będzie na wieki królem nad plemieniem Jakuba. Jego panowanie nie będzie mieć końca. No i przecież wiadomo, nie, że matka króla to jest królowa. Nie może być inaczej. Oczywiście Maryja jako królowa nie jest, no właśnie, nie jest taką królową, jak była na przykład królowa Elżbieta świętej pamięci. Ale angielska królowa, oczywiście mam na myśli angielską królową, która nie tak dawno zmarła. I To nie w tym znaczeniu, nie? Ona jest jako matka, jest królową, jako matka króla. I to przypomina nam, moim zdaniem, mi przypomina, że ja też, każdy z nas ma swój udział w królowaniu Chrystusa. Każdy z nas na Chrzcie Świętym został namaszczony na proroka, kapłana i króla. Tylko że wiadomo, tutaj to jeszcze bardziej niż w przypadku Maryi mówimy jedynie o uczestnictwie w królowaniu Chrystusa. Że poprzez chrzest stajemy się uczestnikami Chrystusowej misji proroczej, kapłańskiej i królewskiej. Maryja jest królową jakby jeszcze z dodatkowego tytułu, że jest faktyczną matką Chrystusa Króla. Taką dosłowną matką, jak to mówimy, rodzicielką Jego. Ale to też jest, jej królowanie jest też udziałem w królowaniu Chrystusa. I tak jak każde święto Matki Bożej, tak samo to przypomina nam naszą godność. Naszą godność, naszą, można powiedzieć, wielkość, wyjątkowość. I co jest ważne w tym wszystkim, że tak jak w przypadku Maryi, tak i w naszym przypadku. My sobie na to absolutnie nie zasłużyliśmy. Maryja jest uważana za osobę bezgrzeszną, rzeczywiście wyjątkowo świętą, można tak powiedzieć, czyli wyjątkowo podobną do Boga, ale to, że ona została matką Boga, to nie jest nagroda za jej dobre sprawowanie, że tak powiem, nie? Czyli za to, że nie popełniała grzechów, że była tak wierna Bogu, że tak bardzo była do Niego upodobniona, że była po prostu tak święta. To nie jest jakaś nagroda. To nie jest tak, że kiedy Pan Bóg chciał się wcielić, to Rozglądał się po świecie i patrzył, kto tutaj jest najgodniejszy, kto najbardziej zasługuje na to. No i zobaczył, że Maryja najbardziej zasługuje. Nie, nie, to od początku było tak, że Pan Bóg ją wybrał i jakby ją przygotowywał do tej roli też wyjątkowej. Tak czy owak, tak jak potem Maryja powiedziała, kiedy przyszła do Elżbiety, swojej krewnej, wielkie rzeczy Pan jej uczynił. Nie ona uczyniła wielkie rzeczy i dzięki temu została matką króla, królową, królową świata, wszechświata. Nie dzięki właśnie jakimś swoim zasługom, tylko na mocy Bożego wybrania. I tak samo każdy z nas został wybrany do tego, by być uczestnikiem w Chrystusowym królowaniu, w Chrystusowej misji właśnie i proroczej, i kapłańskiej, i właśnie tej królewskiej. Natomiast pamiętajmy o tym. Mi w każdym razie to święto dzisiejsze przypomina, że na każdym królu, na każdym, kto uczestniczy też w tej królewskiej misji Chrystusa, spoczywa też określona odpowiedzialność. Na każdym królu spoczywa odpowiedzialność. Maryja była, moim zdaniem, w pełni świadoma tego, jak wielka odpowiedzialność spoczywa na niej, jako królowej, jako matce, jako na matce króla. Spoczywa wielka odpowiedzialność też, nie, że Pan Jezus, dzieląc się z nami swoją godnością, dzieli się też swoją odpowiedzialnością. Wiadomo, że nasza odpowiedzialność nie jest aż taka jak Chrystusa i dlatego to On jest Zbawicielem świata, Odkupicielem, Zbawcą, a nie my. Ale do nas też należy odpowiedzialność za to, co dzieje się na tym świecie. A konkretnie najbardziej za to, co my sami robimy, w jaki sposób traktujemy na przykład drugiego człowieka. Przede wszystkim właśnie to, ale też w ogóle cały świat, w jaki sposób traktujemy zwierzęta, w jaki sposób traktujemy przyrodę całą. Tak. Do nas też należy odpowiedzialność. Chodzi o to, żebyśmy się po królewsku zachowywali, żebyśmy się zachowywali w zgodzie z tym, jak zachowuje się nasz król, w królowaniu którego uczestniczymy, do królowania którego jesteśmy po prostu zaproszeni, wręcz namaszczeni na Chrzcie Świętym.
Tak więc cieszmy się Maryją jako królową, ale cieszmy się też naszym własnym królowaniem, z którym wiąże się całkiem spora odpowiedzialność. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.